Cześć dziewczyny. Chciałam dzisiaj zrobić filmik, czy on jest Wami zafascynowany. Czy mężczyzna jest zafascynowany Waszą osobą, o tak. Słońce przychodzi dzisiaj 21:50 do znaku byka, a to jest czas właśnie miłości, uczuć, też takiego lenistwa błogiego, też takiego materialnego dobrobytu, ale też właśnie takich czasu dużej uczuciowości. Dobra, zobaczmy, czy on jest Wami zafascynowany, ten mężczyzna. Czy ten mężczyzna jest Wami zafascynowany, o którym myślicie? Karty pokazują, że jest Wami bardzo zainteresowany przede wszystkim. Też tu jest taka ciekawość Wasza, z tym, że jest pokazane, że Wy tak troszkę się dystansujecie właśnie od tego, od jakby działania w Waszym kierunku. Tak jakby tutaj, wiadomo, że to nie do wszystkich będzie, ale jakby tutaj jest chęć spotkań, jest chęć poznawania, jest chęć komunikacji, jest taka po prostu taka chęć rozwoju, szybkiego takiego rozwoju tej relacji. Z tym, że widzę Was pokazane, jesteście w takich kartach, że jesteście wiele dziewczyn będzie tutaj po przejściach, po jakichś trudnych przejściach i teraz tak jakby nie jesteście na ten moment jakby tą osobą zainteresowane. Tak jakby jest czas dystansu, jest czas przemyślenia, jest takie wgląd w siebie i takie przyczekanie, bo tutaj widać takie mocne jakby chęć poznania Was, mocne jakby taka otwartość na Was, ale Wy tego jakby nie chcecie widzieć lub dajecie sobie po prostu czas bardziej dla siebie, bardziej kontrolujecie tutaj siebie, bo musicie mieć czas, żeby jeszcze przeżyć taką żałobę wewnętrzną, w cudzysłowie żałobę, tak? Takiego czas, bo tu jest wiele osób, jest takie pokazane rozstanie, ale takie bolesne, czyli bo ja zapytam kart, czy on jest Wami zafascynowany, To odpowiem, że jest Wami zafascynowany, tylko właśnie Wy tego nie widzicie, ponieważ nie dajecie jakby temu też wiary, nawet jak właśnie temu wiary, to jakby on pokazywał tą fascynację Waszą osobą, to zainteresowanie, a Wy tak jakby no, nie wierzycie po tych przejściach, ale zaraz zobaczymy dalej, bo na razie tylko z przełożenia, czy on jest, ten mężczyzna, Wami zafascynowany. Czy on jest zafascynowany? On się Wam już bardzo długo przyglądał. Tutaj było takie długie przyglądanie się, ale takie lęk przed jakimś takim ruszeniem i jakby się... Ja myślę, że Wy też zauważyliście, że pewna osoba mocno Wami się interesuje, mocno jest wpatrzona w Was. Jesteście dla niej taką pokusą, takim zachęceniem, ale to on sobie dał czas. Dał czas, ja się będę przyglądał i niech te emocje, uczucia jej wobec mnie powoli jakby się rozwijają, się będę temu przyglądał, czy ona faktycznie jest też mną zainteresowana. Mężczyzna jest bardzo zafascynowany Wami. Jesteście dla niego taką osobą, która oni czują się, że zdobyli coś wartościowego. Czyli zdobyli osobę, która jest dla nich mega wartościowa na wielu poziomach. <clears throat> Tylko jest pokazane coś takiego, że Wy właśnie po tych przejściach, bo więcej dziewczyn tu jest właśnie po przejściach trudnych i odejściu tak jakby z jakichś trudnych sytuacji, relacji i nie są gotowe, żeby przyjąć tego mężczyznę, który po prostu tutaj już więcej fascynacji pokazać nie może, bo tego jest aż nadto. Czyli to albo się będzie działo, albo już to się dzieje. Karty pokazują w ogóle, że macie to przyjmować, ale na zasadzie nie przyspieszać w ogóle, nie przyspieszać. Nawet jak on będzie przyszedł, to wy to po prostu przyjmujcie, ale tak jakby nie oddawajcie takiej serii w stronę tej osoby, tylko powoli otwierajcie się na to, na tą znajomość, na tą relację, na tą miłość i też jakby tutaj pokazujcie, ale bardziej pod kątem przyjaźni, takiej serdeczności, zainteresowanie tym mężczyzną. I to będzie procentowało w przyszłości taką spójną relacją.
Może być tak, że Wasza tęsknota za tamtą relacją, chociaż była raniąca, boląca i w różny sposób upokarzająca, może Was ominąć właśnie ta fascynująca relacja, która tu jest pokazana. Więc karty pokazują, żebyście po prostu nie wchodziły od razu w związek, ale powoli jakby otwierały się na to na razie jako na przyjaźń. Bo tu jest szansa wybrnięcia z tego smutku, z tej nostalgii, z tej tęsknoty za czymś, co już i tak nie dałoby Wam szczęścia ani spełnienia.